Jestem właśnie w Utah, w mieście Provo i stoję przed siedzibą firmy Nu Skin. Chciałabym pokazać Wam, jak to wygląda i oprowadzić Was po trochu po tym przepięknym miejscu. Zobaczcie, to jest ten znany znak. Przepięknie wygląda, na żywo robi niesamowite wrażenie. Odbija w sobie um, wszystko tutaj, co jest takie piękne dookoła, łącznie z górami. No, robi przecudne wrażenie. Tu po lewej możecie zobaczyć góry. I tak wygląda cała siedziba firmy. I teraz chciałabym Was zaprosić na spacer. Przejdziemy się, pokażę Wam, jak to wygląda w środku i co tam się znajduje. Dzisiaj już jest bardzo pusto. Przez ostatnie dwa dni przyjechały tutaj dwa roczniki kwalifikacji osób z całego świata, które się zakwalifikowały na podróż sukcesu właśnie do tej siedziby. Ta podróż była całkowicie opłacona przez firmę i mogliśmy dzięki temu zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. Zobaczcie, to jest tablica, gdzie są wszyscy milionerzy i multimilionerzy Nu Skinowi. Jak widać, ich, jest ich naprawdę sporo, natomiast jeszcze jest sporo wolnego miejsca. To jest e, główna recepcja. A my sobie przejdziemy tutaj do boku. Po lewej stronie jest sala konferencyjna, gdzie miałyś, mieliśmy e, szereg wykładów przez te ostatnie dwa dni. To jest ścianka do zdjęć. E, tam, gdzie widzicie te krzesła, m, można było przebadać się skanerem biofotonicznym, <clears throat> zbadać poziom karotenoidów w swojej tkance skórnej. A tam daleko widzicie te napisy? To są właśnie imiona i nazwiska osób, które przyjechały do Provo i zakwalifikowały się na podróż sukcesu. Później tam podejdę, mam nadzieję, że uda mi się zrobić zdjęcie i znaleźć swoje nazwisko. A teraz idziemy na górę i pokażę Wam laboratoria, gdzie znajdują się a, nasi naukowcy. Mamy siedemdziesięciu pięciu naukowców zatrudnionych na etacie i właśnie oni opracowują nowe formuły, nowe patenty, które dopiero za dziesięć lat przetworzą się w produkt. Czyli to, co my mamy dzisiaj, na tym pracowano e, kilka lat. Zobaczcie, jak to wygląda. Niesamowite, prawda? Ponieważ firma Nu Skin jest firmą naukowo-badawczą, to my jesteśmy pionierami, jeżeli chodzi o działkę ageLOCa, e, o, o działkę anti-aging. Zobaczcie, to są naukowcy. Z tym panem mam zdjęcie, Joe Chang. Wszyscy o stopniu doktora. Są jedni z głównych naukowców. Tak jak powiedziałam, mamy ich siedemdziesięciu pięciu na etacie i kilkunastu współpracujących.
Na mnie to robi ogromne wrażenie. Jak tu pierwszy raz weszłam, to nie mogłam wyjść z podziwu. <laughs> Nie chcę panu przeszkadzać przy pracy. Idziemy dalej. To jest kolejne laboratorium. Tu mamy wystawkę z naszymi technologiami. Kilku z naszych technologii jest serum aktywne True Face, czyli takie nasze potoczne rybki. Genialnie liftingujące buzię dla każdej kobiety trzydzieści plus. To jest must have. Galvanic Body, czyli technologia do ciała. Jeszcze stara wersja Galvanic Spa, przy tym ampułki, które, substancje aktywne, które wprowadzamy właśnie przy pomocy prądów galwanicznych, które są zawarte w technologii Galvanic Spa. Cała seria mm, Transforming, również dla kobiet trzydzieści plus, genialna. Kocham ten krem na noc i ten krem na dzień. To są po prostu, również genialna jest pianka, która jest również jednocześnie tonikiem. Cała seria T R dziewięćdziesiąt to są produkty odchudzające. Ta seria połączona ze sobą, połączona z aktywnością fizyczną przynosi niesamowite efekty i sama będę chciała niedługo ją na sobie przetestować. Kolejne laboratorium. Studio nagraniowe tutaj widzicie. Za chwilkę przejdziemy do tego studia nagraniowego. Ono się znajduje na e, piętrze wyżej. Tu można sobie zjeść posiłki, e, odpocząć. Jak widzicie, ludzie sobie tam siedzą e, i być może pewnie pracują. Dobrze, a my wracamy z powrotem i za chwilkę przechodzimy na górę. Taką ciekawostką jest to, że Nu Skin przy projektowaniu wnętrza siedziby firmy współpracował z tym samym człowiekiem, który tworzy wnętrza dla siedziby firmy Apple. I tak samo jeżeli chodzi o nasze technologie, tam również te osoby dołożyły swoją pracę i dlatego też <laughs> ja mam takie wrażenie, że jak otwieram nowe LumiSpa czy Galvanic Spa, to troszeczkę mam wrażenie, że otwieram nowego <laughs> iPhone'a i, i faktycznie jakby już wiem, dlaczego, dlaczego właśnie tak się wydaje. Musimy przejść kawałeczek dalej Chciałabym, żeby to był taki live na żywo. Nie będę cięła tego filmu. Zresztą wszystkie filmy, które nagrywam na YouTube, one nie są cięte, one są prawdziwe. Jak się pomylę, to się pomylę, jesteśmy tylko ludźmi. Aż dostałam zadyszki, <laughs> słuchajcie. Mieliśmy wczoraj imprezę country. Wszyscy byliśmy ubrani właśnie w stylu, stylu country glam. I to było też dla nas, dla Polaków, niesamowite przeżycie, no bo jednak zupełnie nam klimaty jednak obce. No ale super, super się wybawiliśmy. Także będą przepiękne wspomnienia. No i też pamiątkowe zdjęcia i nagrania. Dobra, teraz się zbliżam do studia nagraniowego. Tu powstają materiały, wideo, zdjęcia, broszury do naszych katalogów, ale również do ofisu, z którego możemy korzystać i możemy pobierać te materiały do naszej pracy w mediach społecznościowych. Jeszcze chciałabym Wam pokazać gablotkę z nagrodami, to jest bardzo ważne, i ze wzmiankami w prasie na temat naszych produktów. Nagród mamy bardzo wiele, to są tylko jedne z nagród, które dostajemy. Firma Nu Skin jest jedną z najbardziej uznanych firm na świecie. Również mamy nagrodę od Direct Selling Association, międzynarodowej organizacji, za najlepszy plan kompensacyjny na świecie. Co to oznacza? To oznacza, że firma Nu Skin jest przede wszystkim stabilnym partnerem, który jest od dwudziestu lat na, notowany na giełdzie nowojorskiej i również wynagradza swoich pracowników w bardzo hojny sposób, ponieważ tu, jeżeli chcesz tylko i wyłącznie lekko powiększyć swój budżet domowy, to masz taką możliwość. Jeżeli natomiast chcesz iść po duże pieniądze, naprawdę bardzo duże pieniądze, mówimy tutaj już o sumach kilkudziesięciu albo kilkuset tysięcy złotych miesięcznie, no to również Nu Skin ma dla Ciebie jakby wszelkie ku temu narzędzia i możliwości, żebyś rozwinął taki biznes. I ludzie to robią i nie robią tego tylko i wyłącznie za granicą, robią to również Polacy, robią to moje koleżanki, które znam, z którymi mam przyjemność przebywać na co dzień w mediach społecznościowych, czy też na żywo przy okazji takich wyjazdów. I to są zupełnie normalne kobiety, które tak samo zaczynały od zera, zaczynały od samego początku. I to jest tak, że przy włożeniu odpowiedniej ilości pracy, zaangażowania, jesteś w stanie po prostu zmienić swoje życie. I to nie są jakieś górnolotne słowa, ale faktycznie tak jest. Jesteś w stanie zmienić swoje życie. I teraz idziemy z powrotem na dół. Zabieram Was do sklepiku Nu Skina.
Przez ostatnie dwa dni tam były totalne tłumy. Każdy się chciał zaopatrzyć również w produkty, których nie ma w Polsce, e, ponieważ w Europie jest dwieście pięćdziesiąt produktów, ale globalnie ich jest ponad sześćset. Jeszcze zanim dojdę, powiem, co trzeba zrobić, żeby się zakwalifikować na tą podróż sukcesu, ponieważ każda, każdy z Was może to zrobić i to nie są jakieś a, bardzo wielkie wymagania. Wystarczy e, zrobić kwalifikację na kierownika. Teraz tą kwalifikację robi się w miesiąc czasu i jest to obrót dwa tysiące punktów, czyli dwa tysiące euro w danym jednym miesiącu, które robisz sam bądź z, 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 w spółce ze swoimi partnerami biznesowymi, klientami detalicznymi. E, I po osiągnięciu kwalifikacji na kierownika znajdujesz dwie osoby, którym również pomagasz stanąć na pozycji kierownika. E, I przy tym jeszcze utrzymujesz obrót e, swój własny na poziomie czterech tysięcy punktów mie-, w miesiącu przez sześć miesięcy. Natomiast to są nieważne, które miesiące w roku, natomiast musi być to grudzień. To jest bardzo istotne, więc masz nie tylko, że tak powiem, każdy miesiąc z rzędu musisz utrzymać taki poziom punktowy, tylko mm, masz jeszcze, że tak powiem, e, miesiące takie, w których możesz sobie odpuścić, pomylić się i tak dalej. Natomiast e, jest to zupełnie do zrobienia. I osoby, które będą ciekawe, będą chciały więcej informacji, to mogą się do mnie zgłosić i ja w tym jak najbardziej pomogę. I tak wygląda sklep. Tu mamy całą serię Epoch. Instaglow, nasz hitowy żel brązujący do ciała i do buzi. Zresztą moja miłość do firmy zaczyna się właśnie od tego produktu. To jest cała seria True Face. E, seria antystarzeniowa dla kobiet trzydzieści plus. E, to są genialne właśnie te ampułeczki z serum, które pokazywałam na górze, czyli takie, takie właśnie rybki. E, a tu po drugiej stronie jest krem, którego u nas nie ma, ale który sobie zakupiłam i już go nałożyłam cztery razy na buzię. Jestem w nim totalnie, ale to totalnie zakochana. Po lewej stronie mamy dział z technologiami Galvanic Spa. Zobaczcie, jak to jest opakowane. No, czyż to nie jest nowy iPhone? No to jest niesamowite. Żele do Galvanic Body, krem po zabiegu, ampułki do Galvanic Spa, napki. To są maski w płacie do Galvanic Spa. Tego niestety też nie mamy. Serum do Boosta. Dział z technologią LumiSpa.
Żele do Lumispa. E, nasz cudowny kolagen, który dopiero wejdzie w czerwcu na rynek europejski. W Stanach Zjednoczonych jest w formie żelowej, czyli w środku są nie saszetki do rozpuszczenia, tylko po prostu gotowe do spożycia żelki. To jest cały dział ze suplementami. A tu jeszcze może przejdę, pokażę z półkę z serią Nutricentials. U mnie na YouTubie możecie zobaczyć e, mój filmik wraz z kosmetologiem, e, gdzie opowiadamy dokładnie, mm, jak działa ta seria i dlaczego jest taka wyjątkowa. E, powiem tylko, że to są innowacyjne produkty oparte o adaptogeny roślinne, czyli one mm, to są takie roślinki, które muszą przetrwać w ekstremalnych warunkach. E, I to są produkty do każdego typu cery. Czyli już nie musimy mieć podziału na cerę, jakiego typu jest, tylko każda cera tutaj e, będzie miała dla siebie odpowiednie właściwości, właśnie z racji tego, że to są technologie innowacyjne. Tu mamy kolorówkę, Power Lipsy, hmm, nasze najnowsze kremy B B z bardzo bogatą a, kolorówka od najjaśniejszego po najciemniejsze. Witam Was serdecznie, to jestem ja. I tutaj mamy jeszcze działkę z y, włosami, czyli seria Nutriol. Tu jest odżywka i na końcu serum do Galvanic Spa. To jest właśnie ta seria, która spowodowała, że moje włosy zaczęły tak szybko rosnąć, bo często też o to pytacie. E, następnie również włosy, włosy, hitowe pasty do zębów i również suplementacja, czyli cała działka Pharmanexa. I tutaj jeszcze mamy serię sto osiemdziesiąt na przebarwienia. Jeżeli ktoś ma problemy z przebarwieniami, to nie lasery, bo to szkoda, uważam, czasu i pieniędzy i bólu, tylko boost i połączenie z serią sto osiemdziesiąt. I tak to, kochani, wygląda. To już pomalutku będę się z Wami żegnać. Zapraszam Was do kontaktu, zapraszam do współpracy. Pamiętajcie, że my jesteśmy dopiero na początku w Polsce, my się dopiero rozkręcamy, a to, co nas czeka w przyszłości, to jest niesamowita <laughs> przygoda. Ja jestem przekonana, że każda osoba, która dołączy do współpracy, po prostu wygra życie. Pozdrawiam Was serdecznie.